Podcast Ogrodu Pożegnań Ścieżki Żałoby, w którym rozmawiamy o sprawach ostatecznych w merytorycznej, wolnej od tabu atmosferze. Wyobraź sobie najtrudniejszy dzień w życiu. Żegnasz ukochaną osobę. Emocje sięgają zenitu, smutek, łzy, wzruszenie. Chciałbyś, chciałabyś, aby wszyscy bliscy mogli poczuć wsparcie i zjednoczenie w tej chwili. A teraz pomyśl, że dla niektórych z nich ten dzień jest szczególnie trudny, bo świat wokół nich staje się niezrozumiały i przytłaczający. Mówię o twojej mamie z demencją, która gubi się w czasie i przestrzeni. Mówię o twoim dziecku w spektrum autyzmu, dla którego tłum ludzi i nieznane rytuały to ogromne wyzwanie. Czy ci, których tak kochamy, a którzy są inni w pewnym sensie niż większość standardowych żałobników, nie zasługują na to, by w pełni uczestniczyć w pożegnaniu bliskiej osoby? Wiele rodzin zadaje sobie podobne pytanie. Czy zabierać chorą babcię na pogrzeb dziadka? Czy mój syn, moja córka z autyzmem poradzi sobie podczas dużej ceremonii? A jeśli zacznie krzyczeć albo ucieknie? Czy obecność mojej siostry z niepełnosprawnością intelektualną nie zakłóci przebiegu uroczystości? To naturalne obawy wynikające zarówno z troski o bliskich, jak i z lęku przed nieznanym. Chcemy przecież, by pogrzeb przebiegł godnie, a jednocześnie pragniemy nikogo nie wykluczać z ostatniego pożegnania. Dobra wiadomość jest taka. Można przygotować ceremonię tak, by była przyjazna zarówno dla osób neuroróżnorodnych, jak i dla na przykład seniorów z problemami poznawczymi. Co więcej, ich udział może okazać się dla nich bardzo ważnym elementem procesu żałoby, dając poczucie ukojenia i zamknięcia pewnego rozdziału. Chciałabym podzielić się z wami kilkoma refleksjami i poradami, które zebrałam jako celebrantka pogrzebów humanistycznych. Widziałam rodziny, które z sukcesem włączały dzieci ze spektrum autyzmu w pożegnanie na przykład dziadków. Towarzyszyłam osobom z demencją, gdy żegnały swoje dzieci i chociaż czasem nie wszystko rozumiały, czuły emocje i wsparcie osób obecnych. Z tych doświadczeń płynie jeden wniosek. Warto próbować, warto dać szansę naszym bliskim na bycie częścią tych uroczystości. Oczywiście kluczem jest dobre przygotowanie i otwarte serce, otwarta głowa, zarówno nasze, rodzin, jak i osób prowadzących ceremonię.
Dziecko z A S D na pogrzebie, czyli strach ma wielkie oczy. Pani Kasia, mama ośmioletniego Jasia z autyzmem, zadzwoniła do mnie tydzień przed pogrzebem swojego taty. Miała dość drżący głos. Mówiła: nie wiem, czy powinnam zabierać Jasia. On bardzo kochał dziadka, ale boję się, że nie wytrzyma. Nie wytrzyma na pogrzebie. Rozumiałam te wątpliwości dość dobrze, bo dla dziecka z A S D pogrzeb to sytuacja pełna nieznanych bodźców. Wszyscy ludzie ubrani na czarno, płaczący, muzyka organowa, kwiaty, jakieś przemówienia. Żadna z tych rzeczy nie mieści się w codziennej rutynie takich osób. Jak pomóc Jasiowi i jemu podobnym dzieciom przejść przez to wydarzenie? Mm, oto kilka wskazówek, które przekazałam pani Kasi i które faktycznie sprawdziły się w praktyce. Pierwsza rzecz to zapowiedź i taka szczera rozmowa. Nie chowajmy przed dzieckiem prawdy o śmierci. Oczywiście sposób przekazu musimy dostosować do jego wieku i poziomu pojmowania, ale ważne, by było to jasno i konkretnie przekazane. Można powiedzieć, dziadek umarł, czyli jego ciało przestało działać i już nie możemy z nim porozmawiać. Bardzo za nim tęsknimy, dlatego urządzamy pożegnanie. Takie pożegnanie nazywa się pogrzeb. Unikamy eufemizmów typu dziadek zasnął albo odszedł do lepszego świata. Dziecko z autyzmem może je zrozumieć dosłownie lub po prostu się w tym pogubić. Pozwólmy też pytać, nawet jeśli pytania są powtarzalne. Cierpliwie za każdym razem odpowiadajmy to samo. Dzięki temu maluch będzie czuł się bezpieczniej, bo nasze odpowiedzi staną się dla niego punktem odniesienia. Druga kwestia to historyjki i plan dnia. Dla dzieci w spektrum świetną pomocą są wizualne historyjki opisujące jakieś wydarzenia społeczne. Możemy wspólnie z dzieckiem narysować albo wydrukować z internetu jakiś prosty komiks o tym, co się wydarzy. Na przykład obrazek ludzi na cmentarzu, księdza albo celebranta mówiącego nad trumną, rodzinę stojącą przy grobie. Opowiadamy. Tu jesteśmy my. Wszyscy jesteśmy smutni, bo żegnamy dziadka. Będziemy słuchać muzyki. Ktoś powie kilka słów o dziadku. Potem razem pójdziemy, żeby schować trumnę w ziemi. Możesz wtedy rzucić na pożegnanie kwiatek na trumnę. Taki scenariusz obrazkowy warto przerobić kilka razy przed ceremonią. Dobrze jest też pokazać zdjęcia miejsca, gdzie odbędzie się pogrzeb. Dziecko wtedy zobaczy kaplicę czy salę pożegnań, co oswoi go z tą przestrzenią. Jeśli mamy taką możliwość, krótka wizyta w tym miejscu przed uroczystością też może zdziałać naprawdę cuda.
Kolejny punkt to rutyna i stałe elementy. Postarajmy się, żeby dzień pogrzebu nie wywracał do góry nogami całego planu dnia dziecka. Oczywiście sam pogrzeb jest wyjściem ze schematu, ale może są takie elementy, które da się utrzymać? Na przykład ulubione śniadanie o zwykłej porze. Ta sama bajka rano. Przytulanka zabrana z domu. Weźmy na ceremonię na przykład ulubiony kocyk lub pluszaka. Dziecko będzie miało przy sobie ten kawałek normalności, który zna. Jeśli to długie uroczystości, na przykład msza, a potem odprowadzenie na cmentarz, konsolacja, zastanówmy się, czy musimy uczestniczyć we wszystkim z dzieckiem. Może wystarczy obecność na pożegnaniu w kaplicy, a na cmentarz maluch już nie pojedzie, zostanie z kimś z rodziny. To wszystko zależy od indywidualnego dziecka i waszego wyczucia. I pamiętajcie, to wszystko zależy od indywidualnego dziecka i waszego wyczucia. Nie ma złych decyzji, jeśli podejmujecie je z miłości i troski. Warto też, planując udział w ceremonii, mieć plan awaryjny i tak zwane bezpieczne miejsce. Nawet najlepiej przygotowane dziecko może w pewnym momencie mieć dość i ma do tego prawo. Warto wcześniej ustalić jakiś sygnał, którym maluch zakomunikuje: mam za dużo, chcę wyjść, potrzebuję wyjść. Może by to być konkretne słowo, gest albo po prostu fakt, że zaczyna się głośno denerwować. Rodzic najlepiej zna swoje dziecko i na pewno rozpozna oznaki nadchodzącego kryzysu. Ustalmy z nim. Jeśli poczujesz, że chcesz wyjść, powiedz mi na ucho dość. Albo na przykład ściśnij moją rękę trzy razy i wyjdziemy na chwilę na korytarz albo przed budynek, dobrze? Dobrze też wcześniej rozejrzeć się za cichym zakątkiem. Może boczna nawa kościoła, może ławka w ogródku gdzieś przed domem pogrzebowym, gdzie w razie potrzeby zabierzemy dziecko na przerwę. Ważne, żeby czuło, że nie jest uwięzione w sytuacji bez wyjścia. Ważne jest też wsparcie bliskich i otoczenia. Uprzedźmy innych członków rodziny, że zabieramy dziecko i że mogą zdarzyć się różne reakcje, żeby wiedzieli, że tak, tak może być i że to jest okej. Większość ludzi ma w sobie dużo zrozumienia, gdy się ich wcześniej do tego przygotuje. Wytłumaczymy babci czy cioci, że dla Jasia to sposób okazywania żałoby, nawet jeśli kręci się w ławce czy zatyka uszy, bo coś go drażni. Jeśli jest taka opcja, poprośmy kogoś zaufanego, na przykład terapeutę dziecka albo przyjaciela rodziny, by był na stand-by'u do pomocy. Czasem jeden rodzic musi na chwilę zająć się formalnościami czy rozmową z, z gośćmi w czasie konsolacji. Dobrze, gdy druga osoba może skupić się tylko na dziecku.
Pożegnanie na własnych zasadach. Pozwólmy dziecku wyrazić po swojemu pożegnanie. Może chce narysować laurkę dla zmarłego i włożyć ją do trumny? Albo przynieść jakiś przedmiot, który kojarzy mu się z dziadkiem i położyć obok urny. Takie gesty są bardzo cenne, dają dziecku namacalny udział. Pamiętam Jasia, o którym wspominałam na początku, podczas pogrzebu swojego dziadka. Podszedł z mamą do trumny i położył na niej rysunek. Siebie, trzymającego dziadka za rękę. W kaplicy zapanowała cisza pełna wzruszenia. Ten rysunek więcej mówił o ich więzi niż niejedno moje słowo. Dla chłopca zaś był symbolicznym żegnaj, który, które pomogło mu zrozumieć, że dziadek, że dziadek umarł. Inna sytuacja, gdy dziadek lub babcia mają demencję. Wyobraź sobie, że odchodzi jedno z twoich rodziców, a drugi, drugi rodzic być może jest poważnie chory, cierpi na demencję lub Alzheimera. Tak bardzo chcesz, by mógł, by mogła pożegnać życiowego partnera, a jednocześnie boisz się, że um, boisz się, czy ceremonia nie wywoła u niej czy u niego nadmiernego cierpienia lub zamieszania. Osoby z demencją często mają problemy z pamięcią krótkotrwałą. Mogą zapomnieć, że ktoś umarł i na nowo przeżywać szok za każdym przypomnieniem. Bywa, że nie rozpoznają ludzi wokół siebie albo nie rozumieją, gdzie są. Mimo to, jeśli stan zdrowia fizycz- fizycznie pozwala na to, żeby włączyć jakoś te osoby w ceremonię, warto spróbować je zaangażować. Dlaczego? Bo nawet jeśli intelektualnie nie pojmie całej sytuacji, wyczuje atmosferę i emocje. Może nie zapamięta każdej jednej chwili, ale prawdopodobnie dotrze do niej, że wydarzyło się coś ważnego i że nie jest sama. Oto kilka praktycznych podpowiedzi, jak wesprzeć osobę z demencją podczas ostatniego pożegnania. Pierwsze to przede wszystkim informacja dostosowana do możliwości percepcji tej osoby. Jeśli to początkowe stadium choroby, porozmawiaj wcześniej, kilkakrotnie przypominaj o śmierci bliskiego, zanim nastąpi pogrzeb. Jeśli to zaawansowane stadium, być może ta wiadomość będzie wciąż nowa, za każdym razem. Ważne jednak, by nie okłamywać, nie mówić tata wyjechał, tylko spokojnie komunikować fakt śmierci prostymi słowami. Twój mąż umarł. Miał poważną chorobę i jego ciało przestało działać. Tak, to bolesne, ale nawet osoba z zaawansowaną demencją zasługuje na prawdę.
Można to zrobić z ogromnym współczuciem, przytulając, trzymając za rękę, mówiąc ciepłym głosem. Czasem reakcja przychodzi z opóźnieniem. Pozwólmy na łzy, na smutek lub brak reakcji. Każda z nich jest normalna. Spróbujmy włączyć elementy, które dadzą poczucie znajomości w obcej sytuacji. Jeśli babcia zawsze odmawiała różaniec, może podczas modlitwy w trakcie pogrzebu dać jej do ręki jej własny, dobrze znany różaniec. Jeśli dziadek uwielbiał jakąś pieśń, zadbajmy, by ona wybrzmiała w trakcie ceremonii. Dobrze jest zabrać ze sobą coś, co osoba z demencją lubi lub co ją uspokaja. Na przykład sweter pachnący domem czy ulubione ciastka, którymi będzie można poczęstować ją w chwili przerwy. Koniecznie zapewnijmy też choremu towarzystwo opiekuna przez cały czas trwania uroczystości. Najlepiej kogoś, kogo dobrze zna. Może to być członek rodziny lub profesjonalny opiekun, jeśli takiego mamy. Taka osoba powinna stać czy siedzieć tuż obok i tłumaczyć szeptem na bieżąco, co się dzieje. Na przykład, teraz pan mówi o mamie, wspomina, jaka była. Odpowiadać na pytania, nawet powtarzane wielokrotnie, zdezorientowane, gdzie ona jest, co się dzieje. Jeśli chory zechce podejść do zmarłego lub dotknąć trumny, pomóżmy mu. To może być ważne dla emocji e, całego pożegnania. A jeśli w pewnym momencie stwierdzi, chodźmy już do domu, opiekun może spróbować go chwilę zatrzymać, ale jeśli się nie uda, bądźmy gotowi skrócić jego udział. Elastyczność jest kluczowa. Absolutnie nic nie robimy na siłę. Dom pogrzebowy może nie być znajomym miejscem dla chorego, ale można uczynić je odrobinę mniej dezorientującym. W miarę możliwości ustalmy wcześniej, aby w sali nam nie było na przykład migających świateł, zbyt głośnej muzyki, wszystkiego, co może przytłaczać swoimi bodźcami. Jeśli są ekrany wyświetlające prezentacje na przykład zdjęć, upewnijmy się, że to spokojny pokaz, a nie żaden dynamiczny film. Osoby z demencją łatwo się męczą nadmiarem bodźców. Zresztą ja też. Dobrze jest też od razu zorientować się, gdzie są toalety i gdzie są wyjścia, bo nagłe poszukiwanie toalety w stresie może być bardzo trudne. Jeżeli to długa ceremonia, zaplanujmy krótkie przerwy dla naszego podopiecznego. Nawet wyjście na korytarz, łyk wody czy odrobina świeżego powietrza.
Postarajmy się też akceptować reakcję. Osoba z demencją może na pogrzebie zachowywać się niekonwencjonalnie. Może nagle zacząć rozmawiać głośno z kimś nieobecnym. Zaśmiać się w zupełnie nieodpowiednim momencie albo powtarzać w kółko to samo zdanie. Uprzedźmy najbliższą rodzinę i przyjaciół, że takie zachowanie to efekt choroby, a nie lekceważenia zmarłego. Pamiętam pewną panią Wandę, chorującą na Alzheimera, która podczas pogrzebu swojej córki co jakiś czas pytała: a gdzie jest Ania? A gdzie jest Ania? A gdzie jest Ania? Choć przed chwilą zanosiliśmy urnę z prochami Ani do grobu. Jej wnuk za każdym razem ściskał jej dłoń i mówił: babciu, Ania umarła. Jej prochy są tutaj, żegnamy ją teraz. Robił to cicho, spokojnie, z wielką czułością, jakby za każdym razem odkrywał z nią tę prawdę na nowo. Tak, to było rozdzierająco smutne, ale też piękne w swojej miłości. Nikt z obecnych, myślę, że nie miał cienia pretensji, że pani Wanda przeszkadza. Wszyscy skupili się raczej na tym, jak poruszające jest to, że mimo choroby to matka instynktownie czuje stratę i szuka swojej córki. Czy to dziecko w spektrum autyzmu, czy senior z zanikami pamięci, czy dorosły brat z zespołem Downa, każdy z nich na swój sposób przeżywa stratę. Pamiętajmy, że uczucia żalu, tęsknoty, miłości są obecne także u osób, które inaczej funkcjonują. Może nie wyrażą tego słowami, może ich reakcje będą nietypowe, ale one czują. Wykluczając ich z ceremonii z obawy przed kłopotami, ryzykujemy, że poczują się jeszcze bardziej zagubieni, wyobcowani, wyjęci z rodzinnego rytuału, nie do końca rozumiejąc, czemu wszyscy gdzieś poszli beze mnie. Oczywiście każdą sytuację trzeba oceniać indywidualnie. Czasem stan zdrowia może faktycznie uniemożliwić udział. Ale jeśli istnieje cień szansy, że z naszym wsparciem i przygotowaniem ta osoba da radę jakoś włączyć się w uroczystość, to warto spróbować. Kluczem do tego wszystkiego jest empatia i komunikacja. Porozmawiajmy w rodzinie, porozmawiajmy z domem pogrzebowym, z obsługą pogrzebu, czyli z celebrantem, księdzem, pracownikami, o naszych obawach i o naszych potrzebach. Coraz więcej osób z branży funeralnej ma świadomość, jak ważna jest inkluzywność. Być może zaproponują jakieś własne rozwiązania, pomogą przystosować przebieg ceremonii. Czasem drobna zmiana godziny na przykład, na porę dnia, gdy nasz podopieczny po prostu czuje się lepiej, przed południem, po południu, zapewnienie dostępu do osobnego pokoju Zapewnienie dostępu do osobnego pokoju czy możliwość skrócenia obrzędu mogą uczynić wielką różnicę. Na koniec pamiętajmy, nie jesteśmy sami. Wielu ludzi mierzy się z podobnymi wyzwaniami. Warto szukać wsparcia. U psychologa, w grupach dla opiekunów osób z demencją, u towarzyszy w żałobie, u profesjonalistów zajmujących się ceremoniami. Sama wciąż uczę się od rodzin, z którymi pracuję, bo to oni najlepiej znają swoich bliskich. Po pogrzebie e, pani Kasia, mama Jasia, o którym opowiadałam wam na początku podcastu, powiedziała mi z uśmiechem, trochę przez łzy. Wie pani, Jaś dziś wieczorem zapytał, czy dziadek na pewno widział jego rysunek. Myślę, że to był jego sposób, żeby się pożegnać i udało się. Utwierdziłam się wtedy, że utwierdziłam się wtedy w przekonaniu, że ta praca ma naprawdę głęboki sens. Temat inkluzywnych ceremonii dopiero przebija się do szerszej świadomości. Jeśli jesteś pracownikiem zakładu pogrzebowego, czy pracujesz gdzieś w szeroko pojętej branży funeralnej i czujesz, że ten temat też jakoś cię dotyczy, chciałbyś dostosować swój zakład, swoje miejsce pracy do potrzeb osób neuroróżnorodnych, serdecznie zapraszam cię do zgłębienia tego tematu razem ze mną. Będzie ku temu okazja podczas panelu Trendy, których nie możesz przegapić, ceremonie inkluzywne, które poprowadzę na Funeral Forum w czasie targów w Nadarzynie, które odbędą się od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego maja tego roku. Na tym spotkaniu opowiem więcej o takich przykładach, takich sytuacjach i rozwiązaniach, jakie można zastosować. Zapraszam Cię bardzo ciepło. Bądźmy tam razem dla naszych bliskich. Słuchaliście podcastu Ogrodu Pożegnań – Ścieżki Żałoby, w którym rozmawiamy o sprawach ostatecznych w merytorycznej, wolnej od tabu atmosferze. Chętnie usłyszę od Was, co o tym sądzicie. Kontakt do mnie oraz informacje o moich działaniach znajdziecie na stronie izabela jachnicka kropka p l. Możecie też szukać Ogrodu Pożegnań na Instagramie.